Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy na gali rozdania nagród Golden Arrow i gali rozdania nagród dla najlepszych agencji marketingu, marketing services i agencji digitalowych w Polsce. Jedna z tych nagród agencyjnych powędrowała do nas, do Unique One. Bardzo dziękujemy kapitule konkursu za docenienie tych naszych wyjątkowych, unikowych skillsów. Również oczywiście całemu jury za nagrody w kategorii Innowacja Internetowa Golden Arrow.
Ja bym chciał jeszcze podziękować bardzo klientom przede wszystkim, bo ta nagroda dotyczy spektakularnych wyników w ocenie badań satysfakcji klienta, więc to zdecydowanie oni nam wystawili taką piękną laurkę, czego efektem tak naprawdę jest ta nagroda. Także raz jeszcze bardzo dziękujemy. A jeśli chodzi o samą galę Golden Arrow, to też chcielibyśmy podziękować za bardzo profesjonalną, bardzo dobrą organizację i myślę, że spędzimy jeszcze tutaj chwilę naprawdę dobrej zabawy, dobrze się bawiąc. Także bardzo dziękujemy.
Dziękujemy wszystkim i oczywiście gratulujemy wszystkim nagrodzonym dzisiaj agencjom i klientom.